Witajcie, moi drodzy. W dniu dzisiejszym chciałbym omówić troszeczkę kwestii związanych z nadchodzącymi miesiącami związanymi z setem drugim. Jeżeli chodzi o, można powiedzieć, taką wszelką organizację w naszym kraju. Miałem okazję troszeczkę porozmawiać z Rebelem w tej sprawie i otrzymałem kilka w sumie dość, dość fajnych informacji. I teraz podzieliłem całość na trzy sekcje. Pierwsza sekcja dotyczy pytań turniejowych i moim takim pierwszym głównym pytaniem było to, czy w Polsce będą planowane jakieś duże turnieje przez samego Rebela lub też z współpracą z Rebelem. I na tą chwilę otrzymałem jedynie informację, że potwierdzone zostały planszówki w Spodku, natomiast ma coś, znaczy ma, możliwe, że coś więcej się nam pojawi, jednakże no nic więcej na tą chwilę nie mogli mi tutaj ujawnić. Zatem co? Wiemy, że będzie jakiś większy turniej we wrześniu, jeżeli się nie mylę, w Spodku w Katowicach. Także tutaj taki turniej ze współpracą z Rebelem się pojawi. No i prawdopodobnie będzie ich więcej. Natomiast no pytanie, czy dojdą do skutku ze względu na obecną sytuację, jaka panuje na rynku. Kolejnym pytaniem było pytanie chyba to, które interesuje nas wszystkich, czyli zapowiedź Planetary Qualifierów. I czy będą te turnieje również w Polsce? Czy my będziemy mieli je dostępne w Polsce? No i zapytałem o jakieś dodatkowe szczegóły, no i jedyne, co tak naprawdę uzyskałem, to tak, na pewno będziemy mieć takie turnieje. Natomiast ile ich będzie, kiedy się odbędą oraz jakie będą nagrody, na tą chwilę po prostu jeszcze tego nie wiemy. Mamy potwierdzenie, że będą, mamy potwierdzenie, że nie mamy się o co martwić, jeżeli chodzi o to, że będzie to na przykład jakiś jeden tylko pojedynczy, będzie ich kilka. Natomiast no, tutaj czekamy na szczegóły, więc jak tylko uda mi się uzyskać więcej informacji dotyczącej właśnie Planetary Qualifierów i tego, jak to dokładnie ma wyglądać, bo w końcu będą to pierwsze oficjalne, kompetytywne turnieje, no to jak najszybciej wtedy dam Wam znać. I trzeci, oczywiście były pytania o showdowny. Czy będą problemy z showdownami? I uzyskałem informację, dość fajną, bo będzie bardzo podobnie jak przy set jeden, a nawet podobno ma być ich troszkę więcej, więc może się okazać, że tych showdownów, które się pojawiły przy secie pierwszym, których tam było chyba około pięćdziesięciu, no to tym razem może być ich nawet, nie wiem, może pięć, może dziesięć więcej, to ciężko jest powiedzieć. Natomiast no mam pewną informację, że będą i będzie ich troszkę więcej. Natomiast kiedy się pojawią, to pojawią się wiadomo na sam koniec yy, setu, czyli najprawdopodobniej będzie to albo wrzesień, albo październik, w zależności od tego, jak będą chcieli rozgrywać tak naprawdę twórcy, połączyć showdowny z Planetary Qualifierami. Myślę, że to zostanie rozbite na dwa miesiące, więc bardziej na wrzesień będziemy mieć showdowny, a na październik Planetary Qualifiery, niż, niż jakoś inaczej to zostanie zapowiedziane, ale no tutaj jeszcze, jeszcze tak naprawdę czekamy. Jeżeli chodzi o taką stricte scenę turniejową, to to były takie moje główne pytania. Następnie pytałem o eventy, o wydarzenia związane z Star Wars Unlimited, o to, jak będą wyglądały jakieś dodatkowe sprawy związane z tym, na przykład co jest na Gamescomie, co jest na Essenie i tak dalej, i tak dalej. No i pierwsze moje pytanie było właśnie dotyczące kart eventowych, czyli tego pakietu eventowych kart, tych sześciu specjalnych i czy jest jakakolwiek szansa na to, że będziemy mieli je w Polsce teraz lub w przyszłości. No i tutaj odpowiedź była dość jednoznaczna, że nie, nie będzie takiej możliwości. Jest sześć eventów i na tych sześciu eventach tylko one się pojawią. Natomiast sam Rebel ma w swoim, w swoich planach zorganizowanie dwóch eventów, na których będzie możliwość zdobycia po pierwsze kart promo Grogu i być może, ale nie jest to w żaden sposób jeszcze potwierdzone, innych specjalnych eventowych nagród, być może jakiś playmat lub czegoś tego typu. Natomiast oprócz takich rzeczy, no to nic, nic więcej nie będzie. Zapytałem też, czy dostaniemy jako Polska możliwość zdobycia tych właśnie specjalnych eventowych gadżetów. Nie tych, które są związane z prereleasami, tylko właśnie jakimiś specjalnymi od Gamegenika, typu dodatkowe playmaty, albo może jakiś Polska będzie mogła stworzyć własne. No i tutaj dostałem odpowiedź jednoznaczną, że nie, że ze względu na pewne ograniczenia Nie będzie czegoś takiego na razie y, przewidzianego dla nas. Y, więc jedyne co, no to być może właśnie jakieś tam pojedyncze te y, event exclusive, które już się pojawiły gdzieś tam w przeszłości, to no gdzieś tam jakaś drobna szansa, że one się pojawią u nas przy jakichś eventach. Natomiast w każdym innym przypadku, no to tutaj nic nowego nam się nie pojawi. No i finalnie miałem taką drobną trzecią sekcję pytań związanych z takimi ogólnymi sprawami. I tutaj jednym z ważniejszych pytań było pytanie o dodruk. Czy będzie ta druga fala, czyli ten dodruk dla naszego obecnego, czyli drugiego setu? Kiedy będzie, w jakich ilościach, czy będzie opcja na to, żeby ktoś zakupił taki produkt? W sensie, żeby była możliwość podejścia, że tak powiem, do sklepu, będzie go na tyle oczywiście duży, że podejdziemy sobie do sklepu i kupimy, czy też właśnie będzie to bardziej jak przy secie pierwszym, że po prostu sklepy dostaną, tak żeby one mogły tym zarządzać. No i odpowiedź była pozytywno, trochę negatywna. Na zasadzie jest informacja, że będzie druga fala. Jest informacja, że sklepy hobbystyczne otrzymają taki produkt. Natomiast ponownie będzie to bardziej ilość pod eventy, pod to, żeby scena turniejowa była, a raczej nie tak duża ilość, żebyśmy mogli sobie jako po prostu przyjść do sklepu i zakupić boosterki. Zapewne część sklepów wyłamie się i będzie sprzedawać, natomiast coś czuję, że tak jak przy secie pierwszym zdecydowana większość zachowa każdy <laughs> możliwy box, tylko po to, żeby zrobić, nie wiem, jakiś turniej o, o dodatkowe boosterki albo no na przykład jakiegoś drafta czy sealeda. Kolejnym moim pytaniem był program sędziowski i tak naprawdę zapytałem, czy w jakikolwiek sposób Rebel będzie miał pieczę nad tym, co się dzieje w polskiej scenie sędziowskiej, czy będzie jakieś zwierzchnictwo tutaj, czy yy, oni jakby będą przy swoich eventach brać jakichś własnych sędziów, czy też będą jakoś inaczej z tego korzystać. No i tutaj dostałem dość prostą i, i klarowną moim zdaniem informację, że całość jest koordynowana przez Fantasy Flight Games.
Wszystko będzie się działo poprzez Cascade Games, znaczy, przepraszam, poprzez, no, poprzez Cascade'a i sam Rebel jakby nie będzie w żaden sposób miał nawet możliwości ingerencji, czyli domyślam się, że sędziowie w Polsce nie będą mieli jakiegoś specjalnego zwierzchnictwa w Polsce. Wszystko będzie szło przez Cascade i finalnie przez F F G i to oni będą dyktować kolejne warunki tego, jak będzie na przykład można, jak będzie wyglądało po prostu bycie sędzią przy już kompetytywnych turniejach. No i finalnie było pytanie o set trzeci, o to, czy będzie kolejna alokacja, czy możemy się spodziewać dostępności, problemów z dostępnością produktu, czy możemy się spodziewać yy, tak naprawdę jakichś problemów z tym związanych. No i odpowiedź jest dość specyficzna, że tak to ujmę. Mianowicie, co mi się udało uzyskać? Rebel oraz Fantasy Flight Game oraz Asmodee, czyli właściwie, znaczy głównie F F G i Asmodee oczywiście są świadomi braku produktu i że tego produktu po prostu jest mało na rynku. Jednocześnie zostało mi przedstawione coś w stylu tego, że samo Asmodee i F F G chce zachować pewien balans pomiędzy dostępnością tego produktu a jego wartością kolekcjonerską. I tutaj z tego, co ja rozumiem, może się okazać, że z trzecim setem będzie lepiej, będzie go więcej, ale możliwe, że nie będzie go na tyle dużo, aby ponownie był on po prostu w sklepach, na półkach dostępny dla każdego, tylko znów będą preordery, pójdą preordery, produkt będzie dostępny przez tydzień, dwa, a później tylko turniejowo, co osobiście mnie troszeczkę martwi, natomiast zostałem poinformowany, że z każdym kolejnym dodatkiem sytuacja będzie się poprawiać, że jest cały czas praca z wydawcą i to całej Europy w sumie, bo wszystkich, można powiedzieć, wszystkich grup, które się zajmują Star Wars Unlimited w Europie, że oni współpracują z wydawcami.
żeby gra mogła się rozwijać, żeby tych problemów, które są teraz, nie było. Natomiast szczerze powiedziawszy, mam troszkę mieszane uczucia i mam dużą nadzieję do, na to, że, że ten trzeci set faktycznie ruszy, że ten trzeci set faktycznie pozwoli rozwinąć się tej karciance i że Asmodee wraz z F F G wykona dobry ruch i nawet jeżeli nie zaleje tego rynku, to sprawi, że faktycznie będzie on gdzieś tam dostępny w formie takiej, że nie wiem, będą trzy transze albo dwie transze po premierze w takiej formie, że będzie można sobie dokupić te boostery, tak aby każdy w sumie, który chce, każda osoba, która chce kolekcjonować, no mogła to zrobić. Bo musimy pamiętać o tym, że jeżeli chcemy, aby gra się utrzymała, to musi się rozwijać. Jeżeli gra przejdzie w stagnację, bo nie będzie napływu nowych graczy, to to jest pierwszy i bardzo poważny krok do tego, żeby po prostu dana gra umarła śmiercią naturalną, bo brak napływu nowego gracza to jest najgorsza rzecz, którą można zrobić, a jeżeli nie ma produktu dostępnego, jeżeli y, zwykły gracz nie może sobie przyjść i kupić tego boosterka, tylko jest skazany jedynie na zakup singli, gdzie nie każdy kolekcjoner, czy nie każdy w ogóle gracz chce w ten sposób, bo po prostu część osób lubi zaryzykować własne szczęście i otworzyć sobie to, tego, tego boosterka, czy dwa, albo nie wiem, nawet boksa. No i tak naprawdę tutaj ja mówię, no ja trzymam mocno kciuki i mam duże nadzieję do tego, że faktycznie nie będzie przycięć, przede wszystkim nie będzie przycięć preorderowych i również, że będzie na tyle taki rzut kolejnych fal danego dodatku, żeby osoby, które mają problem z uzupełnieniem tej kolekcji, mogły sobie dokupić te boostery. No i również, że w międzyczasie, tak jak było już powiedziane, że listopad, grudzień pojawi się dodruk pierwszego setu, to na przyszły rok w granicach tam bodajże marca, kwietnia jest wstępny, to jest bardzo wstępny plan rzutu drugiego setu, czyli, czyli dodruk drugiego setu. Tak, aby, aby ten rynek mógł nasycić się w pewien sposób tym produktem. Natomiast ten ruch, który ma zadbać o ten balans właśnie, nie wiem, czy w pewien sposób nie będzie tak, że trzeci set właśnie też będzie miał dodruk, tylko po to, żeby w późniejszym etapie można było uzupełnić tą kolekcję.
No, co będzie tak naprawdę będziemy widzieć. Będziemy bliżej trzeciego setu, czyli prawdopodobnie będziemy już przy showdownach. Mam nadzieję, że uzyska, uda mi się uzyskać tak naprawdę więcej informacji w tej kwestii, że będziemy mieć więcej danych dotyczących tego, jak będą wyglądały preordery, czy te alokacje ponownie będą tak jak przy secie drugim, czy po prostu to już ruszy na tyle, żeby właśnie wstępnie zamknąć te preordery, a po drugie, żeby no przede wszystkim też te sklepy hobbystyczne nie miały obcięć pod własną scenę turniejową. Bo nawet jeżeli byłaby sytuacja, że po preorderach ma być, mają na przykład, nie wiem, mieć towar, sklepy dostaną informację, że mają mieć towar na miesiąc do przodu i, i że po miesiącu dostaną drugą transzę, żeby, żeby znowu uzupełniać i żeby znowu móc działać pod kątem turniejowym oraz mieć jakąś ewentualną opcję na sprzedaż, no to rewelacja. Natomiast jeżeli będą znowu ograniczenia i znowu będzie sytuacja, gdzie będzie możliwość w wielu miejscach zagrania jednego, dwóch draftów, albo w niektórych nawet w ogóle nie ma tej na tyle dostępności, żeby, żeby można było pograć, no to będzie bardzo słabo, bo pamiętajmy o tym, że w dużych miastach jest troszkę lepiej, jeżeli chodzi o, o, o ten limited i o to, żeby sobie pograć jakiegoś tam sealeda czy drafta, natomiast w wielu innych miastach no, dostaję informację, że były problemy z rozegraniem nawet jednego. Że po prostu tego produktu dostawali na tyle mało, ponieważ są mniejszymi sklepami, nie mają tak dużego obrotu, no że, że nie otrzymują tego towaru, że przy tym drugim secie nie otrzymali towaru na tyle, żeby móc w ogóle pozwolić sobie na takie, na takie yy, działania pod kątem limited. No więc tutaj, tak mówię, trzymam kciuki, mam nadzieję, że to przede wszystkim się zmieni, no i, i że finalnie doprowadzimy do sytuacji, w której no będzie można sobie wejść i, i chociażby tego jednego boksa, już nawet nie, nie tam wchodzić z case'ami, ale żeby chociaż jednego tego boksa można sobie było gdzieś tam po premierze swobodnie zakupić w cenach, że tak powiem, normalnych, sklepowych, a nie w cenach z trzeciej ręki. I, i żeby można sobie było nawet od, ze znajomymi w domu pograć jakiegoś prostego drafcika. Także słuchajcie, no życzę nam wszystkim tego, żeby, żeby ta karcianka się rozwijała, żeby ten towar i to plany, które ma wobec nas Asmodee oraz Fantasy Flight Game, żeby one były jak najlepsze dla graczy, bo gra ma ogromny potencjał, nie tylko licencyjny, ale też i mechaniczny, natomiast Patrząc na to, jak, jak wygląda rynek obecnie chociażby w Azji, no to tam jest dość pesymistycznie, tak? Gdzie, gdzie wycofali im produkt, żeby go przerzucić na Europę i na Stany Zjednoczone. Więc słuchajcie, trzymajmy kciuki i, i miejmy nadzieję, że, że, że jednak tęgie głowy będą, będą chciały dobrze. Z mojej strony tak naprawdę to wszystko. To były wszystkie pytania, które, na które odpowiedzi, można powiedzieć, udało mi się uzyskać. <laughs> Może też tak to ujmę, ponieważ ciężko mi też mówić o, o pytaniach, na które w ogóle nie uzyskałem odpowiedzi w stylu no nie wiemy, nie mamy na tą chwilę informacji, więc te pytania jakby całkowicie pominąłem. No i trzymajcie się i moc z wami.